Centrum Kongresowe ICE Kraków już na samym początku, kiedy w ogóle planowano, że ma powstać, miało pełnić funkcję biznesowej i kulturalnej wizytówki miasta. Miało być takim nowym, nowoczesnym obiektem, wizytówką Krakowa, która będzie pokazywać, że Kraków to nie jest tylko to dziedzictwo historyczne, Wawel i tym podobne obiekty, miejsca, wydarzenia i historie. W związku z tym organizujemy wydarzenia biznesowe, kongresy, konferencje, wszystkie wydarzenia, które są związane z korporacjami, ze spotkaniami branżowymi, gale rozdania nagród i tym podobne imprezy, ale także wszystkie wydarzenia kulturalne i społeczne. Mamy szereg wydarzeń, z których jesteśmy szczególnie dumni w Centrum Kongresowym. To są m.in. koncerty Festiwalu Muzyki Filmowej, koncerty Festiwalu Sacrum Profanum czy koncerty Festiwalu Misteria Paschalia, ale to są także koncerty gwiazd. Staramy się dobudowywać do tego cały taki program społeczny, jak na przykład próby otwarte dla seniorów albo dla osób na przykład niepełnosprawnych, które towarzyszą danym wydarzeniom. Żeby wszystkie osoby niepełnosprawne mogły dotrzeć tam, gdzie powinny, tam, gdzie chcą, przygotowaliśmy szereg udogodnień. Sala audytoryjna posiada wbudowaną pętlę indukcyjną. W związku z tym mamy możliwości techniczne do organizowania na przykład koncertów z audiodeskrypcją albo z przekazywaniem poszczególnych, wiadomo, dźwięków do słuchawek, które przekazują tylko i wyłącznie wybrane pasma dźwięków. Na każdym piętrze również znajdują się toalety dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, a w każdej z sal mamy wydzielone strefy dla osób z dysfunkcjami ruchowymi.